Ta, tak się to pisze, speed draw na Roblox, ta, Roblox, tak się to pisze. Yy, a tak w sumie nie jesteśmy sami, jak widzicie, dołączyła do nas H H siedemnaście. Przywitaj się.
No właśnie.
Nie wnikajcie, czy mamy te same.
No jak siema widzowie.
No, siema.
A ty to na YouTube'a?
No, no, no. Taki mały koń.
Ej, bo ogólnie widzowie, ja teraz nagrywam film e, i Operix nagrywa film. I mam straszne lagi.
W sumie ty nagrywasz filmik i powiedziałeś, że jak twoi widzo- widzowie wbiją dwa subskrypcje na kanale, który nawet nie istnieje, to dasz im dwa Robuxy.
No. <laughs>
Nie wiem co to, nie wiem czemu w napisie scen jest Ukraina, ale okej.
We, we, weź to widzom, weź to widzom wyślij, wyślij.
No, oni widzieli tą krowę.
Jak? Ale nie, nie tą krowę, to inne. Co przetłumaczyłeś to?
Powiem wam, co ten człowiek mi pokazał.
No bo ja- jak, jakiś człowiek to narysował. A dawaj, dawaj to przetłumacz.
Patrzcie. <laughs> Jakiś człowiek narysował.
Wyślij mi to, wyślij mi to.
No patrzcie, widzowie, y, on mi wysłał informację, że jakiś człowiek narysował takie coś, to, to już jest dziwne. Y, to, to też. To,
To nie ja rysowałem.
tak, to nie on. A na polski to znaczy takie coś.
<laughs> Tatusiu, pieprz mnie.
<laughs> Nie, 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 nie mów tego, nie, nie, nie. Nie, bo będzie film usunięty, nie.
<laughs>
Dobra, co my rysujemy? A nie, o, dopiero rysujemy, dobra.
E,
Nie wnikajcie, czemu mam nick Gabryś jeden cztery siedem osiem kill. O, mamy narysować, mamy narysować ciebie.
kujon. Nie, ja nie jestem kujonem.
Nie no, żartowałem, spoko. Tylko się śmieję. Narysuję typowego kujona. Ławeczkę. Uwierzcie mi, widzowie, że to będzie piękna ławka. Dobrze.
Ja już narysowałem.
Ja, <laughs> ja się śmieję z tego, co nawet nie wiem, co, co narysowałeś. Rysuję ładne biurko, widzowie. Ładniejsze od waszego gej, gejingowego biurka.
Cie- Ciekawe, czy zgadniesz, który to mój rysunek.
Ciekawe, czy zgadniesz, który to mój. <laughs>
Ale który to mój, to nie uwierzysz.
No, ciekawie.
Mój to jakby taka małpa, ale ta małpa ma ukryte znaczenie.
Tak, żeby na filmie mógł to pokazać, bo to trochę dziwnie zabrzmiało. Małpa, która ma ukryte znaczenie. <laughs> No, ja wiem, ja wiem, jaką mu koszulę zrobię, tak żeby był typowym niemodnym bambikiem, to narysuję mu koszulę Team Wix.
No.
Ej, pomocy, bo oni mnie sprzedawają.
Tańczy cały czas, lecę jak samolot.
Ej, patrz, patrz na to. Oni mnie próbują sprzedać.
Team X D. Tak, żeby tu było...
Ogólnie widzowie, to mam do was pytanie.
No jak jest to?
Napiszcie w komentarzach Operixa e, ten, e, co wolicie.
Czy wbijecie mi dwieście subów do końca miesiąca?
No, a w ogóle to wynupki, wynupki widzowie, to ja widziałem e, twarz Operixa, a, a wam nie dam.
Nie, no pewnie, no pewnie niedługo będzie face reveal, także wyczekujcie. A my, my rysujemy kujona. Y, nie wiem, kurde, jakieś okularki mu <laughs> Supermana narysuję.
X D, ja już się boję.
Narysuję mu żółte zęby, żeby był takim menelem. <laughs>
X D.
I żeby był łysy.
dwadzieścia sekund.
O nie, dwadzieścia! No nie, szybko. Nie wiem, dziwnie te zęby narysowałem i narysuję mu jego piękną fryzurę.
X D.
<laughs>
Ej, bo jakiś bacon tu u mnie na ekranie, la, u mnie na ekranie latał przez chwilę. U mnie już się nagrywa pięć mi-, dziewięć minut trzydzieści pięć sekund.
A u mnie się nagrywa pięć minut i dwadzieścia sekund. Dobra, dobra.
Aha, to moje.
<laughs> Wy to widzowie widzicie. Nie wiem, dam ci...
Czy widzicie ten ukryte znaczenie? Na brzuchu?
No widzimy, no widzimy pępę. Co to za, co to za przerobiony rasz z dorsach po, po tym, po, po tych, po, rasz dostał, ubrał pat...
X D.
<laughs> Czyli czemu ludzie narysowali?
To jest świnka.
To jest świnka Peppa. Trzy gwiazdki. Zgadnij, które to moje. Na pewno nie zgadniesz. O, tutaj typowy Bambi, który się chwali swoim nowym, nową Motorolą z dwa tysiące ósmego roku.
X D. To twoje.
Tak, to moje. Jak oceniasz?
A X D daje pięć gwiazdek. Co to jest?
Ale ty masz takie ładne biurko.
No. Merd.
<laughs> Co jest?
On nawet nie wie, co to jest nerd.
Kujon. Ja, ja udaję cztery.
Nie, nerd to nie jest kujon. Nerd to jest czarny człowiek.
Jak to?
No.
E, to dobra, nie, wolałem nie wiedzieć. O, jestem na drugim miejscu. W ogóle widzowie, ja tego skina ostatnio miałem założonego rok temu i powróciłem do niego, możecie pamiętać.
<laughs>
Najstarsi widzowie mojego kanału, którzy powinni mieć rangę Giga Kocur.
Hello, motherfucker.
Proszę nie przeklinać na filmie, bo film dostanie yy, no, demonetyzację, że nie zarobię z tych małych kidosków, chociaż to nie jest tak, że w ogóle nie mogę zarobić.
Widzowie, widzowie. Spełnijcie marzenie Operixa, czyli trzysta...
Czyli wbijcie, czyli wbijcie mi tysiąc subskrypcji do końca roku, żebym mógł z was zarabiać kidoski, znaczy nic, nic, nic nie mówiłem, spoko. Dobra, git.
No nic nie mówił. Pająk.
O, ja mam gigaplan.
Ja też mam gigaplan.
Pewnie narysujesz znów jakiegoś śmiecia.
Narysuję jakiegoś śmiecia.
<laughs> Wiedziałem, mam plan, narysuję jakiegoś śmiecia. Dobra.
Nie, nie narysuję śmiecia, ja narysuję gówno.
Fajnie.
Tańczę cały czas, lecę jak samolot, Zajla kapita.
Pierdzie. Posłuchaj tego, posłuchaj tego. Posłuchaj tego, posłuchaj tego. Ta pierdzę cały czas. Nie. Y, tańczę cały czas. Tańczę Fortnite Dance. Pierdzę jak samolot. O, y, Janusz, kapitan, przyspieszył nam komputer. Ta, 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 tańczę Fortnite Dance, pierdzę jak samolot. O, Janusz, kapitan, przyspieszył komputer nam.
X D.
Prosta piłka, chłopie. Spider, rysujemy Spider Waka Maka Maka Fon Duri Dari Du.
Nie drzyj się, nie drzyj się, bo nagrywam film z kolegą.
Kto?
No bo mówię do taty, bo on się darł e, na kogoś i, i, i zresztą nieważne, widzowie.
No nie mów lepiej na filmie. Prywatne sprawy to są, chłopie. A ty jeszcze o takich rzeczach mówisz. Najwyżej wytniemy to z montażu.
Nie, dawaj zostawimy.
Nie, ja, ja to...
Nie, da, da, dawaj zostawimy to.
Nie, nie zostawimy.
No dobra. Mówię coś, a nie drzyj się.
<laughs> I teraz narysuję mu czerwone oczy jeszcze. Ale serio ładnie mi wychodzą te rysunki w speed drawie, prawda widzowie?
No.
Ogólnie lubię się starać. I narysuję, że strzela pajęczyną z...
Ja nienawidzę, ja nienawidzę rysować w pańcie.
Ja, ja...
Ej, bo tu jakieś dwa bambiki, co są ba- bardzo podobne, bo to są klony, e, to bardzo podobne do siebie, bo to są klony, tylko maj, mają e, inne ciało. E, grają sobie tu w piłkę.
X D. Mm, dobra.
Wysłać ci?
Nie, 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 nie potrzebujemy tego w naszym składzie. Na pewno widzowie mają takie same.
<laughs> Boże, co to jest?
Co nie widzowie nie potrzebują.
Nie, ja ci, ja, ja, ci, ja ci to wyślę, ja ci, ja ci to wyślę.
Ty, ale ten pająk będzie serio ładny.
Dwie sekundy.
Dobra. Ciekawe, jak ocenicie moją pracę piękną. E,
E. Ładne?
to twoje?
No, to moje.
Dwie gwiazdki, no sorry. Mówię tak pod względem detali, staraj się lepiej rysować. E.
Co to jest?
<laughs> Jedna gwiazdka.
<laughs> Zero gwiazdek.
Czemu mi to przypomina? Ej, nie, ja widzę tutaj detal pewien.
No ja też właśnie.
Co to jest? <laughs>
To jest twoje.
Nie, to nie jest moje, to jest Slenderman z gołą dupą chyba.
<laughs> X D. To nie jest twoje.
To nie... A ty musisz zgadnąć, które jest moje. Ka- na każdy obraz musisz powiedzieć, czy to moje, czy nie. A ja ci powiem, czy tak, czy
Ja tu widzę pe- pewien szczegół.
nie. <laughs> Jaki? Ty wszędzie widzisz jakiś pewien szczegół z boku.
O taki. Ogólnie to jest ten szczegół.
Nie, ja wolę...
Ale ładne, dobra, pięć gwiazdek.
Zgadnij kogo.
Twoje.
Walka o milion złotych. Czy to jest mojego frienda z Robloxa?
Ale ładne.
Czy to jest mojego frienda z Robloxa?
Aha.
Co? Przegrałeś milion złotych.
Mówiłem, że to twoje.
A ja, po, a ja potwierdziłem zdanie.
Będę wycinał chyba te momenty między rundami, bo te dwadzieścia sekund przerwy to takie szybkie malowanie. Widzowie, zanim zacznę robić cięcia, chcę wam pokazać. Tańczymy labada, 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 tańczymy libidy każdego. Siema, hehe siedemnaście. Jak się czujesz, że dopiero teraz się...
Mi la ba da la la ba da la la ba bi da bli bla bla a bli bli bla bla bli bla.
Dobra, zaczęła się runda. Kwiat.
Kwiaty.
Lubiła róże i <clears throat> duże.
Mm.
Mój kole- ja tak mówię do kolegi, pytam się mojej koleżanki z, i szedłem z moim ziomalem normalnie, kupiłem mu kolkę w puszce i, on, i on, ja się pytam mojej koleżanki, czego ty słuchasz na co dzień? A ona mówi, moją ulubioną wokalistką jest Sanah, a mój kolega mówi, Sanah ma taki niby piękny głos, a tak naprawdę jakiś spralkowany z ziemią. Tak naprawdę jedyne, co mi się podoba od tej twórczyni, to przeróbka. I on tak mi mówi, jak, ja się pytam, jak ta przeróbka się nazywa? A on mówi, wpisz sobie na YouTubie lubiła róże i <laughs> duże.
No nie.
To takie, co jest? I ja to znalazłem. Widzowie, mam dla was challenge wbić do, do wakacji trzysta subskrypcji. Jeśli to zrobicie, to was kocham. Jeśli nie zrobicie, to jesteście śmieciami. No.
Wiesz, że wakacje dopiero za jakieś pięć miesięcy?
Tak naprawdę za cztery miesiące, ale okej.
Jak to za cztery miesiące?
No, wakacje się zaczynają pod koniec czerwca. Mamy już luty. Dwa, drugi...
O!
W sumie niedługo to będą trzy miesiące, bo za jakieś trzynaście dni jest już marzec. To można powiedzieć, że trzynaście, trzy miesiące jeszcze tak około. Tutaj macie datę, widzowie, tak swoją drogą. Czwarty.
Lubiła róże i duże.
<clears throat> Proszę tutaj... Nie, ja chyba te dziwne momenty będę musiała wyciąć, bo...
Nie patrz takie. Lubiła róże i duże kwiaty.
No, to, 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 to pasuje nawet. No.
Ja już skończyłem. Starałem się bardzo. Ogólnie widzowie, dzisiaj mamy tłusty czwartek, czyli nie tłusty czwartek, tylko tłusty Bartek.
Pow, pow, gdy dwie klasy dalej od ciebie w klasie dwadzieścia, w klasie jakieś szesnaście. No, gdy sześć klas od ciebie w klasie.
trzydzieści sekund.
Pow, gdy masz przyjaciela.
Ja gram z jakimś typkiem w piłkę. On jest na bramie.
Pow, gdy, pow, gdy masz kolegę Bartka i on jest gruby i jest tłusty czwartek.
Tak.
Ej, to bardziej masny Ben, to dziś jest bardziej dzień masnego Bena lub mój nawet. Bo patrz, bo masny Ben, masny Ben jest masny, czyli jest tłusty, zrobiony z pasztetu.
Widzisz tego typka tutaj?
A jak, <laughs> a ja jestem, a ja mam duży brzuch, czyli też jestem masny, czyli jestem dzisiaj dzień.
X D. Oto moje.
Cztery gwiazdki, zapracowałeś ładnie. To słońce mi się podoba. A czemu nie zrobiłeś nieba?
Nie wiem. Co to jest?
<laughs> Kwiat.
Dwie gwiazdki.
Ja, ja, ci, ja ci wyślę zaraz, że ten kwiat ma nogi. No nie, no szybko.
<laughs> A ja to widzę ukryty szczegół.
Ciekawe jaki.
A wiesz jaki?
Ba, ba, nie. Ba, ksiu, bał.
Co to jest?
Zgadnij kogo.
Ale ładne, pięć gwiazdek.
Jezus Maria. Ty te szczegóły widzisz chyba wszędzie. Nie, ty widzisz każdy obrazek, to mówisz, widzę tu pewien szczegół malutki. Widzę tu, jak Magda Gessler oceniająca jedzenie.
<laughs> X D. O, widzę tu mały szczegół.
Co myślisz? Patrz, a w ogóle była moja praca. Ten, ten kwiat z, czarnej, z czarnymi ludzikami małymi, które rysowałem na szybko, to była moja praca, jak coś.
Ale ładne kwiaty. To się nadal, to się na, nadal biały bus. On jeździ po Polsce, a jego zamiary są bardzo dobre.
Czemu?
Jestem na drugim miejscu.
Ja mam ładniejszą pracę, a, lu- a ja jestem na czwartym miejscu. Jak mogliście. Dobra, teraz jest cięcie, bo ten, bo dwadzieścia sekund między rundą. O, ja, ja chyba tych cięć dzisiaj będę trochę robił. Ile się nagrywa? Myślę...
Wiesz, jak się robi cięcia?
Na ty... W sensie nie, że ja wycinam momenty z filmów na CapCucie.
No wiem, ale... Bo ja mam takie coś, że cięcia się robi, że, że obok zatrzymaj nagranie jest taki jakby stop. Dobra, już nie robimy cięcia.
No tak.
Żółw.
Wróciliśmy. Mamy narysować żółwia, kotlety z hub.
Ale ty...
Widzowie, jak, oby, jak będę miał pierwsze miejsce, to kończymy nagrywanie. Co to na to pan?
Ja robię coś specjalnie dla ciebie, Operix.
Napiszesz pewnie subscribe Operix, it's, it's Espanol YouTuber from, from Russia. It's, it's Giga Chad YouTuber for, for recording y, niebo. Polecam. Właśnie powiedziałem, że y, subskrybujcie, subskrybujcie francuskiego youtubera Operixa z Rosji, który nagrywa niebo. Wiesz o tym? I, mi, I najbardziej mnie wkurza to, że ty wszędzie znajdujesz jakiś mały szczegół. Jak Magda Gessler, chłopie. Halo?
No, halo?
Myślałem już, że nie żyjesz. W ogóle nie wiem, czy wiesz, że ten, że żółwie mają taką gigaklatę na dole.
Co?
<laughs> Albo u góry, nie pamiętam, na tej ich klapie zielono, po, zielono tej. To, to, to trochę źle wygląda.
Ja już skończyłem swój obrazek.
To wygląda jak wieszana szynka w latach tysiąc osiemsetnych. To wygląda jak szynka nałożona na jakiś pal w latach... Nie, w szesnastym wieku. Chłopie. Ja pierdolę. I jeśli pod tym filmem wbijecie y, dziesięć, nie no, piętnaście, nie, kurde,
Ja wymyślam ile.
dwanaście łapek w górę i wbije, nie, jeśli pod tym filmem będzie y, dwa,
Nie, ja chcę wymyślić. dwanaście łapek. Nie, nie, nie. Je, jeśli pod tym filmem będzie, nie wiem, jakieś e, dwadzieścia łapek w górę, to e, Mokix pokazuje twarz na filmie i do tego pokazuje e, jego mamę.
co kur... I dlaczego Mokix?
Może twoją mamę pokazuje O P, e, ten Mokix.
Ale czemu Mokix? Co ty do niego masz? Co ty się w nim zakochałeś, że ciągle o nim gadasz?
Co?
Co ty
<laughs> Nieważne.
Nieważne. Ciekawe czemu. Dobra, mam pięknego żółwia na tle morza.
To moje.
O, bardzo fajne, daje pięć... Takie pa, patrz, gdy mówisz, ale brzydkie, ale brzydkie. Ej, po, ja widziałem takie nagranie z takim filtrem na TikToku, że przychodzi ci S M S i to było takie, ale lody ekipy są fu, nie, niedobre, nie polecam. I nagle przychodzi tak S M S na ekranie. Jeśli polubisz nasze lody, to damy ci obserwację i parę milionów złotych. To on mówi, ej, wypromujcie mi ten filmik TikTok, y, uwielbiam te lody i polecam każdemu. To było takie, y, nie polecam lodów TikToka, ble i w ogóle b, za drogie. I takie, i to było takie tyryn i nagle, o nie, wypromujcie mi ten film.
To jest. Moje to jest.
Nie wiem, to jest żółw mutant, żółw.
<laughs>
A ty musisz znaleźć moje, mój obrazek.
To jest.
Ja miałem żółwia na tle morza, a ty musisz znaleźć, jaki to jest mój obrazek, zgadnij.
Ten.
Nie.
Jak to?
No nie.
O ten.
Nie, <laughs> nie ten.
No to jaki?
Zobaczysz zaraz. Po, jak macie... Dam wam takiego tipa, widzowie.
To twoje!
Zgadłeś! W ogóle jak macie iPhone'a, to powinniście mieć aplikację Miarka, że potrząsacie iPhone'em, klikacie plusik i możecie kliknąć plusik w jednym miejscu, oddalić się od tego miejsca o kilometr i pokażę wam, że to jest kilometr. Na przykład mam komputer.
Mam trzecie miejsce!
Mam komputer i gadając o tym siedzę pięćdziesiąt siedem centymetrów od niego. Także polecam wszystkim iPhone'owiczom.
Lubiła róże
I
i duże kwiaty.
czemu? Na którym ja jestem miejscu niby?
Ja jestem na trzecim. Czemu ty wyglądasz, jakbyś był A F K?
Bo i tak
Dobra, widzowie, kończymy nagrywanie tylko u mnie, nie, nie, nie u siebie, u mnie, pa widzowie.
<laughs> X D. Ej, w sumie nie wiem, czy...
A teraz to oglądam.
A, jednorożec. <laughs> Ja, ja robię, ja robię Picasso da Vinci, chłopie, teraz. Widzowie, widzicie jakie Picasso? Normalnie nie uwierzycie w to, co widzicie. Nie, nie z tej ziemi. Napiszę tutaj czarnymi literami Picasso. Pi...
Pi...
Ej, bo ja ogólnie mam film, jak policja mnie złapała.
Fajnie. Ja w realu? Wiesz, że kiedyś policja zatrzymała nas i ja, ja miałem chyba wtedy pięć latek. Jechałem bez...
Dobra, cicho, bo o, ja oglądam ten mój film.
Ale posłuchajcie tego, widzowie. Czajcie, że miałam pięć latek jakieś parę lat tam lat temu, czy tam, no, no nieważne. Kiedyś, gdy miałam pięć latek i jechałam bez fotelika i gdy policja nas zatrzymała, to miałam powiedzieć, że mam jedenaście lat, a powiedziałem tak, pan policjant się pyta, ile ty masz, chłopczyku, lat?
Ej,
A ja mówię, pięć. I mandat był.
ej, ej, bo na, moi, na moich filmach cię nie słychać e, i, i to takie, takie X D, takie przywitaj się, a tu ni, ni, nikt nie mówi takie, co jest kurde.
No. Ja mam Picasso, chłopie.
Ja też mam Picasso.
No, po, jak zobaczymy teraz ocenianie zaraz, to wtedy ten. A ja idę pozwiedzać spawna. Generalnie, widzowie, tutaj jest fajne przejście, gdzie można obserwować Patryka, znaczy Patryka Rozgwiazdy ze SpongeBoba. No, tak, no, no, skam, znaczy, na, na czym skończyłem? W ogóle, widzowie, napiszcie, że chcecie zobaczyć mojego faila w Doorsach, gdy przegrywam z, z Sikiem.
Właśnie kiedy nagramy Doorsy?
No właśnie, nie wiem, bo...
Ej, co jest?
Nie wiem, czy pamiętasz, że ostatnio jak nagrywałem...
Ej, co jest?
Ej, nie, przypomnę ci, że nie, nie wiem, czy pamiętasz, jak ostatnio nagrywałem do... Próbowałem nagrać dwa filmy z Doorsów.
Ma jakieś sensy. Ej, ten film się nadal nagrywa?
No. Co ty zrobiłeś?
Co?
Zniknąłeś.
Jak to zniknąłem?
Nie stoisz już na tym znaku Robloxa.
Jak to?
Jakby zniknąłeś u mnie. Co jest?
<laughs> X D?
Teraz dopiero tu przyszłeś.
Nie ma!
Siema, co to miało być? Ej, w ogóle ja byłem na balu karnawałowym.
Nie wiem. Ej, wi- widzowie, widzowie. Napiszcie w komentarzach o Pelisa, czy chcecie filmik z... Drugi filmik z... W ogóle drugi filmik z szybkie malowanie.
<laughs> Jak serio to... Kogo to kur...
Co to jest?
Widzowie, nie nagrywamy <laughs> takich rzeczy. Wolę tego nie nagrywać chyba, wiesz? Co, co, coś mi się to trochę nie podoba. Znikło? E, <laughs> Druga A M, Purple Guy w kapeluszu.
To jest moje.
Cztery gwiazdki niech będą, spoko. W ogóle, widzowie, jeśli wbijecie pod tym film...
Jest.
<laughs> Co ludzie mają z tymi jednorożcami? Co jest złego z jednorożcami?
Tak. Ładny creeper narysowany, no scam. O, to jest normalny rysunek. Tutaj. Chyba nie, chyba nie taki normalny, bo jest znak szatana na dupie.
No, pięć gwiazdek.
Trzy gwiazdki. Trochę to dziwne.
Pi- Picasso to twoje.
Picasso. Tak. Picasso da Vinci Artistic, bro.
To się nadal nagrywa?
No, bo po, te, właśnie jak teraz będzie osta... Ej, to temu dam radę dać pięć gwiazdek. Zobaczymy oceny ludzi na nasze obrazki i parę informacji i kończymy wideo. Jak ja to zmontuję? Hmm. Trochę to zajmie. I... Sraka, sraken pierdaken. Ej, to które było twoje? Które było twoje?
Halo.
Ej, które...
Aha, bo ja podobny rysunek zrobiłem.
Co, a, a jaki to był?
No podobnie.
<laughs> No.
E, widzowie, ej, ej, Operix, Operix, mówię ci coś do ucha w Robloxie.
Dobrze widzę. Nie, ja teraz... Nie. No.
Dawaj, na, nagramy film teraz. E, z, nagramy inną grę, że jakby tak zrób cięcie i, i żeby jakby tak nas przeteleportowało. E, widzowie, nic nie słyszeliście?
Tak, tak, nic nie słyszeliście. Patrzcie, widzowie, y, narysu... Wiecie, wiedzieliście, y, wiedzieliście, że jak narysujecie portal do Netheru, y, patrzcie, taki piękny portal do Netheru. Y, nie wiem, narysujecie jeszcze mu środek.
No, ry, rysuję portal do Netheru totalny.
Jak narysujecie portal do Netheru, to przeteleportujecie się do... Y,
Bo co to jest za gra?
to, to, nie wiem. Wziąłem pierwszą...
Ja biorę helikopter.
Wziąłem pierwszą lepszą grę randomową. Znaczy, yy,
I mnie wywa- wywaliło mnie. Ej, wy... co to jest za gra?
ja siadam.
Ej, gdzie ty jesteś? Dawaj, chodź na spawn.
Ta...
Chodź na spawn.
Super gra, po prostu uwielbiam tą grę. Fajne, fajną...
Chodź na spawn.
Ej, ej, pst, ej, pst, chłopie.
No co?
Fajną grę wybrałem do y, sfejkowania widzów.
Tak.
O kurde, to się nagrywa. Yy, yy, nic tu nie było, widzowie. Wcale to nie jest tak, że teraz jak podejdziemy do tego typa, to yy, rozłączy nasz filmik. Także jeśli, jeśli, yy, jeśli zniknę, to przepraszam, widzowie. Au!